Hej kochani, dzisiaj zaczniemy historyjkę u koleżanki. To jest koleżanka, a tutaj mamy właśnie jej koleżanki. To jest nasza główna rodzinka, więc zaczynajmy. Nie, nie, nie. No. Emma, co ty chcesz? No ja chcę, żebyś się ze mną pobawiła. Dobra, już się z tą bawię. Co chcesz się pobawić? Czekaj, Maty Miloziu. Dobrze, już ci rozkładam. Ja nie mogę. To się bawimy, dobra, to się bawimy. Ale nie śpi, ale no Emma. Dobra, dzieci, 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 chodźcie, musimy jechać do sklepu. Ale po co, mama? No jedziemy, chodźcie, chodźcie, już wziąłem auto, chodźcie, jedziemy. Ale ja nie chcę. To za chwilę będziesz chciała. No ale mama, dziecko, proszę cię. A i w ogóle taka jedna szybka rzecz, że czasami będą historyjki nagrywane z głosem, a czasami nie, więc no to zależy jak mam czas, więc no. Okej, zaczynamy dalej. Mamo, mamo, jedźmy do sklepu z zabawkami. Córeczko, nie jedziemy do żadnego sklepu z zabawkami. Ale mama! Dziecko, przyjechaliśmy tu kupić ubrania. To co, jesteśmy biedni? Nie, dziecko, nie o to chodzi, no. Dobra, siły do ciebie nie mam. Dobra, weźcie jakieś torby i chodźcie. Dzień dobry, dzień dobry pani. Czy coś pomóc? Nie, nie. Dobra, ja chcę ten telefon. Ten. Tak, ten. I ten tablet oczywiście. A ja chcę ten. I to. I... A, dobra, konsolę jeszcze chciałam sobie kupić. Jeszcze nam telefony. A i jeszcze ten pad. I jeszcze jej telefon. Sekundka, mają Państwo pieniądze? Karta? Tak, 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 już, już, już. Sekundeczkę, bo dzisiaj nie wzięliśmy portfelu, ale mamy kartę, dobrze, dobrze. To już poproszę Państwa o kartę. Pip. Dobrze, dziękujemy za zapłatę. Dobra, chodźcie, idziemy. Gdzie teraz, gdzie teraz? Teraz idziemy po roślinki. Ale po co podulne roślinki? Dziecko, proszę cię, uspokój się. Dzień dobry, czy mogę pomóc? Tak, ja bym chciała roślinki, chciałabym te doniczki. Dobrze. To sekundkę, ja pani je zapakuję. Sekundkę. Coś pani jeszcze chce? To jeszcze bym chciała i nasiona. O, to dobrze, to nasiona za chwilkę. Dobrze. Teraz pani jeszcze nasiona.
To trzeba kupić dla niej. A i jeszcze coś chciała, bo to muszę dla koleżanki kupić na urodziny jej. Co kupię? Dobrze, to będzie dobrze. To ile płacimy? Tyle. Dobrze. 200 zł. Dziękuję, do widzenia. A, jeszcze to państwa rzeczy. Będziemy już na górę. Tak, już idziemy. Uspokój się, dziecko. Dobrze, ale mamo, spokojnie, jestem spokojna. Dobrze, ale ja cię proszę, jeszcze większy spokój. Dobra, lody, pójdziemy na lody, dziecko, za chwilkę. No i dobrze. Dobra, chodźcie tutaj. Dzień dobry, dzień dobry. O, Jezu, jest tylko. To czekajcie. Wyjdźcie. Weź tutaj mi prezent i usiądź sobie na ławkę. Dobra. Dobra, więc kupujemy teraz, co chcemy. Teraz mamy tak, ja chcę to, to. Ty, mamo, to weź dla siebie, dla taty. I dla siebie jeszcze weź. A ty sobie chyba taką paskę, okulary. Dobra, jeszcze to wszystko. A jeszcze to. A ty dla tej swojej koleżanki coś kupiłaś? Ups, no nie. To weź jej coś kup też. A moja państwu zaszukam. Tak, tego szukasz. Tak, to weź jej coś kup, bo wiesz, no jednak to jest twoja przyjaciółka bardzo. No dobra. Sprawdzę, mamo, to czy dobrze okulary wyglądają? Nie. Dobra, to nic jej nie kupuję. Dobra, dobrze, to my jeszcze sekundkę z kartą. Dobra, chodźcie dalej, bo jeszcze musimy dla twojej koleżanki coś kupić. Dobra, za chwilę na lody pójdziemy. Tu mamy dla jej mamy. Może tej kosmetyki kupić? Nie, i ona kosmetyków nie lubi. Dobra, dla mnie. Dzieci to. Dzieci. To. To. Smaczek. Czapeczka. Czapeczka. I globus. I jeszcze chciałabym takiego peska. I pieluszkę.
I o, coś takiego. Kolejną pieluszkę. Dziecko, ile chcę tych prezentów? No troszkę. Jedną i drugą. Karton. Da, jeszcze raz swojego, dobra, to idziemy na dół, jeszcze czekaj. Czekaj, dobra, czekaj, mamo, mam pomysł. Dobra. Gotowe, do domu. Okej. Dobra, jedźmy dalej. Teraz to muszę rozpakować, bo jeszcze może tam... Nie, tam już nic nie ma, tam była moja koleżanka. I ona powiedziała, że to nic nie ma. No dobra. Dobra, trzeba to rozpakować jeszcze. Spokojnie, najpierw swoje rzeczy to są dla niej, dla tej... Dobra, trzeba się rozpakować. Położę i pójdziemy do niej. To idę. W sensie wyślę jej kurierem. Okej, to dla niej mam prezent. I proszę swoje. Skąd ty masz tyle pieniędzy? A, zarobiłam. No dobra. Dobra, to są moje rzeczy. Ciocia, tak. I pomożesz mi się rozpakować, dobra. Ile z tego masz? Dobra, więc ciapka. O Boże, co masz? Smoczek. Dobra, czekajcie, trzeba wyrzucić te papiery.
Dobra. A jeszcze. Taty. Moje. A nie. Tak, moje. No, moje. Moje. Dobra, idę to odłożyć. A rodzice to wasze, dobra. Teraz ja idę jeszcze spakować to. Przecież tego tyle, no wiesz, będę sadzić. Ta, już to widzę, jak ty będziesz sadzić. Ej, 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 nie obrażaj mnie. Mhm, tak. Ale wiesz, po prostu widzę, jak to będziesz sadzić. Tak. Weź mnie nie obrażaj. Dobra, dobra, weź się już nie spinaj, młody. Co ty mi piosenki z TikToka śpiewasz? Relax, calm down, weź się nie spinaj, młoda. Tato, to jest cringe'owe. Co jest cringe'owe? Dobra, nieważne co to. Tu, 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 tu. Dobra, ciastko, masz tu jeszcze twoje rzeczy. Ja potrzebuję szafki. Dobra, to ci już zbuduję jakąś szafkę. Taka ci wystarczy? Dobra, może być. Dobra, i połóż tam sobie wszystkie rzeczy. Moje. Moje. Telefon. Dobra, jeszcze jakąś też tu szafkę muszę kupić. Dobra, i trzeba jeszcze przesłać kurierom te rzeczy, dobra. Gdzie ty masz to dla swojej tej koleżanki? No już, już. Jeszcze, dobra, tutaj. Dobra, to koniec historyjki. To pa!